Cześć, z tej strony ja, czyli Szczupak, nagrywam kolejny odcinek na moim kanale i kolejny odcinek z C S A Source. A raczej pierwszy odcinek z C S A Source'a. Wygraliśmy, a raczej bot wygrał. Tak, setup. No to. A nie, jednak jestem po stronie terrorystów. I mam osiemset. A, bez pie, dobra, bez pistoletów. Nieważne. Ała. Ilu ich tam jest? Ilu ich tam jest? pięciuset? Ej, panowie. Was tu jest za dużo. Padł? To jest bot. To jest bot, ewidentnie był to bot. Chyba, że on, chyba, że on jest po prostu tak słaby. Nie no. To jest Fido, zabiłem. No, dobra. Bierzemy A K raczej C V czterdzieści siedem, czyli w zasadzie A K czterdzieści siedem. Oni na A są, już wiem. Jedynie gracz tu może być. Bo, bo boty już są na... To, to jest Fido. To, to jest bot, ewidentnie. Idziemy. Może kupimy granaty następnym razem. O, mam tą bombę w końcu. Ciekawe, czy ktoś tam jest. O, jest, tylko tu... Nie! Kto to? A, to był Fido. Mogłem go zabić. Jestem, zostałem przeniesiony. Fajnie, dobra, przynajmniej M K mam. No nie, mam uspa, dobra.
Raszyk. Nie ma nikogo. O, chciałem... Dla wyrównania składów zostałem przeniesiony. Fajnie. Walka z mieczem. Tak chcesz? Nieważne, nie kliknąłem, nie zdążyłem. Chciałem sobie kliknąć, ale nie kliknąłem. O, panie. O, panie, pie... Dostępny jest tylko bombsite A, panowie. Gdzie wy jesteście? Ja na to jej czekam. Hmm. A, bo to gracz był. Mogłem na jeden na jeden. Nie chcę. Aha, i fajnie, że to, to został wysłany do gry, tam gdzie jest Fido. Fajnie, jestem tam, gdzie jest Fido, a ja chciałem go zdominować. Nie mogłem. Kogo mogę zdominować? Nikogo. Twiza mogę. Oni w zasadzie nie będą tu szli jak... Jak bombsite jest za ten. Tylko jest dostępny A. Hmm. Może jedynie od pleców im pójść. Co najwyżej. O, widziałem kogoś. A to z naszych. To nasz. Flash. Go przeładować i lecimy. A, Franiu. To... A, bo gracz doszedł. No to gdyby... Super, że gracz. Myślałem, że to bot. Gdybym wiedział, że to gracz, to bym się cofnął. Bot. Grajcie lepiej, z trzy razy lepiej grajcie. Jest! Wygrał, bot zabił. Wyposażenie i... A nie, nie mogę już mieć. Mogę tylko mieć dwa flesze. No, wszyscy poszli. Boty idą tędy? Nie. Ja idę tu drogą.
No nie no! No czemu nie mogę? Czemu te boty raszują? Boty idźcie se na A. O. Mogę przejąć kontrolę nad botem. Tracił on broń. Emeczkę. Emeczkę! Bierzesz akacza. Przeładowujesz. No i jest! No i zabiłem gościa. Nie muszę walczyć. No i dobra, przyjąłem kamizelka i hełm. Przynajmniej mam akacza. Nie wiem, czemu strzeliłem, ale dobra. Mogą mnie usłyszeć, ale trudno. Lecimy, raszyk. Idą tędy. Teraz, teraz, teraz shiftujemy. Mogę tak przejmę, przejmiąć. Ja chcę przejąć kontrolę. Co się stało, że zginął? Terroryści wygrywają. No, bo cię pilnuj se tam. Ja sobie założę tłumik. Zaprzebiegnę tędy, tu nikogo nie widzę. O, ilu ich tu nagle jest? Nagle tu się ich pojawiło pięć. Nie, no wystarczyło mnie trafić w kolano. Ja nie mogę. Dwie rundy. Ile? No, dwie rundy. Tym razem będzie krótki odcinek. Nawet nie wiem, czy mi się to opłaca montować, jak on będzie miał dziesięć minut. Ale zobaczymy. W sumie ja zmontuję, zmontuję, muszę zmontować. pięćdziesiąt mam tylko. Nie, w sumie muszę zmontować. Chyba. Zobaczymy.
Widziałem, że oni zraszowali tutaj. Kilkanaście, kilkadziesiąt osób. Albo jedna. No skąd? Super ciemno jest, ja nie widzę. Skąd boty chce bota wziąć? Dwóch graczy zostało. Dwóch graczy zostało i tyle, to ja już chcę ich zabić. A kacz? No skąd? Nie, po prostu... A, ja chcę dziękuję wszystkim subskrybentom. Nie, ja chcę się, ja idę się zabić od razu. Po prostu zraszowałem tylko po to, żeby mieć broń. Kradnę teraz kogoś. Dawaj, idź bot. O nie, czemu shotguna ma? No akurat kliknąłem trójkę. Już kliknąłem. No jak ja go nie zabiłem? Przecież ja mu full auto zadałem. Miał celność. Reszta miała dwanaście. trzydzieści trzy H P mu zostało. Koniec. No to widzimy się w następnym odcinku. Albo weźmy... O! Jakikolwiek serwer. Chwilę. Nie wiem, dwie, trzy rundy zagrajmy. O ile się połączę. Co to jest za dwa tysiące dolarów? Dobra, anuluj. Jednak widzimy się w następnym odcinku. Już.